Witam serdecznie. Dzisiaj taki krótki film na temat przepiórek. To są nasze 3 tygodniówki. To są złote mandżurskie i tam ma być niby Teksas, a to pewnie jakiś mieszaniec biały. Tam z tyłu jakiś faraon się chyba trafił. Jajka kupowałem. Parę słów o odchowalniku, coś powiem. Coś im dorzucę trocin. <clears throat> Nakarmię, napoję. Zobaczymy, co będzie dalej. Poidło proste. Pojemność daje się 1,3 litra. No lecimy, zaraz im to trzeba tu wrzucić. Jakoś to sprytnie trzeba przy użyciu dwóch rąk zrobić. Poidełko jest. Trzeba im będzie później przegarnąć. Wczoraj im sprzątałem już. Narozwalały. Może im dzisiaj tylko trocin dorzucę, bo to niedziela. Zaraz karmimy. Wcześniej pewnie trocinki. Nowe trociny i trochę radości. To ptak grzebiący to wiadomo. Powiem słów kilka na temat tego mojego odchowalnika. <clears throat> Ale to najpierw ich nakarmię. Czym ja karmię? Czym ja karmię? Kurka naturka, piskle, z tym, że zmielone, bo w takiej postaci to jest troszeczkę jeszcze za grube dla tych moich szlachetnych jastrzębi. Karmidełko fajne, dzielone, otwierane. Sypiemy troszkę zmielony granulacik. Zasypane, to taka mączka z tego wychodzi. One to wcinają, zasypane. To ma fajne zamknięcia. Ciach, ciach. Tu mamy kontrolę jakości. Tak, dobrze, dobrze. Tu im właśnie wrzuciłem. Jedzenie, siedzą ładnie w rządkach. Zaraz się przepychanki zaczną. Oho, już. Bo przecież to towarzystwo to z jednej strony musi się pchać na wszystkich. To jest bardzo dobre te grodzia takie porobione w tych wszystkich karmidełkach, bo one cholery strasznie grzebią łapami. Nie wiem, czy będzie widać. Dziubią i grzebią. O właśnie, tam fruwają wszystkie fragmenty. Wszystkie trociny. Także, no i przepychają się jaszczębie. No, także towarzystwo zadowolone. Słów kilka zaraz na temat odchowalnika powiem. Odchowalnik. Odchowalnik powstał ze skrzyni. Ze skrzyni takiej sklejkowej. Zaraz wymiary podam, tylko musiałem ją tutaj wzmocnić tu. I tutaj. I tak samo analogicznie tu deseczkami. No bo to sklejka jak to sklejka jest dosyć plastyczna. No tutaj jest wzmocniona pleksą, trójeczką. Ja to obsadzałem na śrubie z podkładką i podkładka jest tak samo z drugiej strony. Tutaj wywietrzniki wywierciłem, bo Bo troszeczkę był problem z wilgotnością, jeszcze go nie ogarnąłem do końca, ale jest w miarę dobrze. Tak samo tam od góry szczelne to zbyt nie jest. Obłożone jest styropianem, to jest styropian dwójka. A przynajmniej dwójką miał być. Jest dwójeczka. Styropianik dwójeczka. Na kleju montażowym wiadomo. Skrzynia. Skrzynia wymiary miała. Żebym sobie tam ładnie trafił. No to trudno, to się odejmie 4 cm, bo to... No. Do góry nogami tak średnio. 98, 94, bo to styropian jest też z tej strony. 94. Długa, wysoka na 38. Głęboka to akuratnie przez całą tutaj długość tej klapy. No 48. Trzeba było te 2 cm z tego listka styropianu ściąć. Słów parę na temat ogrzewania oświetlenia. Teraz jest tutaj zwykła żarówka energooszczędna 7 W. Ale daje radę. Z racji tego, że tam na dole trzeba będzie pogrzebać troszkę, przepraszam pana czy tam panią. Tutaj jest magiczna czujka. Jest tu przytwierdzona czujka termoparka. Bo tu jest płytka ceramiczna. O, a pod nią jest <clears throat> druga płytka ceramiczna. Między nimi jest kabel grzewczy 15 W. I on sobie dogrzewa do temperatury tam zadanej na tym oto termoregulatorku. Tu w tym przypadku jest chyba 25 stopni. Żeby miałem w miarę ciepło. No to wiosna idzie, wiadomo, już wystarczy. Tutaj z tego <clears throat> regulatora idzie właśnie czujka, ona są z tyłu poprowadzona. Jeden kabel jest zasilający, drugi właśnie leci tutaj do przedłużacza, do listwy, ciach, ciach, elegancko, światełko. No i jakoś to się kręci. Znaczy do przedłużacza, przepraszam, z przedłużacza. Jeden jest na światło, drugi leci do termoregulatora i z tego sygnał jest podawany właśnie na czujkę. No i towarzystwo pijące tutaj jest. Oczywiście, o, świeżo było, już nawaliły trocin, to straszne brudasy są, dlatego wyleciały do garażu, bo troszkę to towarzystwo jednak jest brudzące i zapach dający. No, ale to tak sobie w garażu. W garażu tak sobie to na razie siedzi, odpoczywa. Czekamy na wynik inkubacji numer 2, tylko że to już będą troszkę inne ptaszki.